Szczęść Boże wszystkim parafianom i parafiankom i robaczkom Bożym, które to oglądają, szczególnie robaczkom Bożym w szkole, w której uczę, bo się dopominali strasznie o to, żeby coś nagrywać. No powiem wam, że sam nie wiem, co mam powiedzieć, bo tak naprawdę no ciężko mówić jest do telefonu. Ja tam wolę, jak kogoś tam widzę przed sobą, mogę z nim spokojnie w cztery oczy porozmawiać, a tutaj patrzeć w ekran telefonu. No ale dobrze, spróbuję. Przede wszystkim będę chciał starać się wam przekazać to, co jest zadaniem każdego księdza, czyli słowa Pana Jezusa poprzez interpretację też nauki Kościoła, że dzisiaj, szczególnie w tym czasie trudnym, powiem wam, że jak się patrzy, jak opisują to wszystko, co się dzieje, jak ludzie odchodzą od Kościoła, nie dlatego, że może jacyś księża są niedobrzy i źli, tylko po prostu gdzieś w tym świecie człowiek zagubiony nie potrafi odnaleźć swojego miejsca i może potrzeba rzeczywiście, jak Pan Jezus powiedział, pasterzy, którzy wprowadzą i przyprowadzą z powrotem te zagubione owieczki. No dzisiaj myślę, że tyle. Jest piątek, 26 listopada, tak, 26 listopada. Będę za chwilę do szkoły jechał. No, pozdrawiam Was wszystkich serdecznie. Dobrego dnia, no i też błogosławionego czasu Adwentu.